Powiedział, podobało na początku, kiedy jeszcze was tu nie było, że w niebie nie będzie alei zasłużonych. Jakoś mi to tak utkwiło i tak mi się to spodobało, że chyba tego nie zapomnę. To mi, to mi to dużo mówi. Bo nasze zasługi...
Jedno słowo i cieszy, mówiła?
Naprawdę. Dlatego, że zasłużonych nie ma na niebo, na Boże Królestwo. Dlatego, że krew Pana Jezusa Chrystusa, Jego ofiara, to jest jedyna zasługa, przez którą tam się dostajemy. I przypomniała mi się historia, na pewno kto był ostatnio na spotkaniu w sobotę, wszyscy wiemy, że była rozmowa też. I tak się zastanawiałem, jedna osoba powiedziała, że to moja zasługa. To wiemy, o co chodzi.
No.
Tam o to, że te, te, tam, temu pijakowi pomaga. I, I co mi przyszło do, dopiero po spotkaniu, dziś to mówiłem tam, jak my byli w Woli Piotrowej, że człowiek, który przed oczami ma swoje własne zasługi, to tak naprawdę ma zamknięte oczy na Bożą łaskę.
Dokładnie.
On nie może iść do przodu, bo on kładzie przed siebie nie to, co Chrystus Pan czyni, ale to, co On rzekomo dla Boga czyni. Co nic nie czyni, wiadomo. Jest łaska. I człowiek taki nie rozwija się i nie ma sposobu rozwijania się. Mało powiem. Taki człowiek jest poza Chrystusem. Dlatego, że nawet w liście do Rzymian jest napisane taki werset w dziesiątym rozdziale. I to jest prawda, że to jest o Żydach, ale ja widzę dzisiaj też taką mentalność wśród tutaj ludzi, gdzie mowa jest tak. Daje im bowiem świadectwo, że mają gorliwość dla Boga, ale gorliwość nierozsądną. Bo nie znając usprawiedliwienia, które pochodzi od Boga, a własne usiłując ustanowić, nie podporządkowali się usprawiedliwieniu Bożemu. Gorliwi ludzie, Boże Słowo mówi. Tu nie pisze, że jacyś ludzie co ograli. Można by powiedzieć szczerzy ludzie. Jednak mówi, to nie, nie wszystko. Dlatego, że była rozmowa w naszym domu na ten temat. I tu jest właśnie napisane, że chociaż gorliwi, jednak ich gorliwość była nierozsądna.
Jak ojciec każe wszystko pamiętać, nie?
Bo usprawiedliwienie, które mamy od Boga. I wiecie, ja kiedyś, ja kiedyś rozmyślałem nad taką rzeczą.
Można pamiętać, a nie jak.
Wiecie, ja kiedy doznałem Bożej łaski, dzisiaj siedząc tu wśród was, to ja powiem o Bożej łasce, że jej jest za mało.
Się mnemotechniką, czy to wszystko pamiętać. Jako znajomych dużo pamięci.
To pamiętam.
Słuchajcie, może, może wy będziecie głosić na przyszły raz.
Twoja mamy zachowania.
No, dobrze. Dziękuję pięknie. <laughs> I dobrze, bo chcę o tej łasce powiedzieć, że chociaż człowiek to jest taki niby już temat, brzydko powiem, no już tak omówiony, że to już można powiedzieć, nie trzeba o nim mówić. Ale wybaczcie, ja powiem, że czym dłużej chodzę z Bogiem i modlę się do Boga, tym widzę więcej, czym ta łaska jest, którą nam Pan obdarzył. I człowiek taki się czuje w tym momencie. Ja tam, będąc na tym nabożeństwie, w tej Woli Piotrowej, Nagle przyszło do mnie do świadomości, człowieku, wiesz, czego ty doświadczyłeś? I widziałem siebie brudnego, nieczystego, jak Pan Jezus Chrystus swoją krwią mnie oczyszcza. Podaje mi dłoń. I to ja byłem winny, nie Chrystus, nie Bóg. Dlatego, że jak wiemy, Bóg stworzył ludzi doskonałych do dobrych uczynków. I na swoje podobieństwo Boże uczynił nas. W pierwszej Mojżeszowej, nie wiem, mało się to czyta, jest w piątym rozdziale taki werset. Na początek pisze tak. Kiedy Bóg stworzył człowieka na podobieństwo Boże, uczynił go. A w wersecie dalszym pisze, Adam żył sto trzydzieści lat i zrodził syna na podobieństwo swoje. Zastanowiliście się nad tym, że Bóg stworzył nad ludzi, ludzi, człowieka na swoje podobieństwo. Ale już Adam zrodził, już nie na podobieństwo Boże, ale na podobieństwo swoje. Moi drodzy, kaznodzieja Salomon mówi tak. Bóg stworzył człowieka prawym, lecz to oni, ludzie, uganiają się za swoimi zamysłami. Dla mnie to jest proste stwierdzenie. Bo to jest, ja nie, nie chcę tutaj mówić o podobieństwie Bożym szerszym, bo to jest szeroki temat. Ale ja widzę taki coś, że człowiek wskutek grzechu utracił tę Bożą naturę, Boży charakter, nie? I odszedł wskutek tego, odwrócił się od Boga i łączność została zerwana. I wiemy, że przyszedł nasz Pan, umiłowany Pan Jezus Chrystus, nasz ukochany Zbawiciel, który nas łączy, łączy z Bogiem Ojcem przez swoją świętą krew. I to jest ta łaska, że myśmy odeszli, ale Chrystus przyszedł, połączył nas na nowo z tym Bogiem Ojcem. I popatrzmy się, Szymon Piotr, człowiek, który z własnej winy tonął, można powiedzieć. I Pan Jezus mu powiedzieć, sam żeś się zawinił, to gin. Nie, on mu podał rękę. I to jest ta łaska, że człowiek wskutek odejścia odszedł. Tak pisze Psalm sto dziewiętnasty, naruszono Boże święte prawo i czas, by Pan rozpoczął już działanie. I Pan rozpoczął działanie. Oczywiście Bóg nienawidzi grzechu, ale ukochał nas jako tych grzeszników. I rozpoczął działanie, ratując nas. Ja sobie tak myślę, Panie, za nic. Ja nie mogę powiedzieć moja zasługa w życiu. Ja, ja dopiero tak dzisiaj tutaj myślę, Panie, ja się cieszę, że, że żyjemy w czasie łaski. I wiecie, też Hebrajczyków pisze, przeto okażmy się wdzięcznymi. My, którzy otrzymujemy Królestwo Boże niewzruszone. Okażmy ta wdzięczność. No, moi drodzy, Każdy, kto doznał tej łaski zbawienia, to jest rzeczą niemożliwą, żeby nie odczuwał w swoim sercu wdzięczności do Boga. To znaczy chyba, że nie doznał tej łaski. Bo nie można nie być wdzięczny za to, co dał nam Pan. No, ja mówię wam, że łzy się na, napływają do oczu, jak człowiek myśli o tym. I powiem, Panie, gdyby nie Twoja krew, gdzie ja bym dzisiaj był? Ja bym mógł robić wiele rzeczy i nie liczyłoby się to. Ale Bóg okazał nam łaskę i przyjęliśmy Pana, idziemy drogą Bożą. Ale taki werset mi się nasuwa, sam mi się nasuwa z listu do Hebrajczyków, dwunasty rozdział, gdzie właśnie jest o tym mowa. O tym, tu jest takie miejsce, przeczytam może dwa pierwsze wersety. Już jako do nas, ludzi wierzących. Ze względu na brak czasu nie będę tego całego tutaj, wiemy, jak jedenasty rozdział, tak zwany obłok świadków jest opisany. Dwunasty rozdział listu do Hebrajczyków, przeczytam pierwszy i drugi werset. Może. Przeto i my, mówi tu autor, mając około siebie tak wielki obłok świadków, złożywszy z siebie wszelki ciężar i grzech, który nas usidla, biegnijmy wytrwale. To jest ruch. My mamy iść do przodu. My doznaliśmy łaski. Biegnijmy wytrwale w wyścigu, który jest przed nami. I tutaj, patrząc na Jezusa. Patrząc na Jezusa. A więc biegnijmy, kierując swój wzrok do tej naszej mety Bożego Królestwa. Tutaj autor mówi, abyśmy biegli. Ale są rzeczy, które nam może nie pozwalają się posuwać w naszym życiu. I one tu są wymienione w tym dwunastym rozdziale, pierwszym wersecie. Ciężar i grzech powoduje, że nas usila, nas przygniata do ziemi i nie pozwala nam biec. Ciężar trosk i zmartwień. Grzech jest tym, co nie pozwala nam biec. Wyobraźmy sobie, że kiedy ten bagaż na naszych plecach jest, to przygniata nas, to jest ciężar. To męczy człowiek. Człowiek, który właśnie żyje w tym stanie rzeczy, tak naprawdę on przegrywa ten, apostoł Paweł nazywa wyścig, maraton, ten bieg. On to przegrywa. Dlatego Pan Jezus też mówi w Ewangeliach swoich podobieństwo o, o tych czterech glebach. I jest tam takie piękne podobieństwo, że jest w Łukaszu trzynastym chyba rozdziale. Nie chciałbym tutaj cytować, dlatego że mogę to przeinaczyć, a nie chciałbym, żeby jakiś herezję tu mówić. Ale przeczytam to. Wiecie, taka myśl właśnie przyszła, żeby tym się podzielić. I tu jest ósmy rozdział. Podobieństwo o siewcy.
I tu jest tak, dlatego, że jest to napisane i w Marku, i w Mateuszu. I mówi, tu są te ob, y, opisane jest tutaj podobieństwo, znaczenie podobieństw o siewcu. Że ziarnem jest Słowo Boże. I tutaj czytamy w wersecie czternastym. A to, które padło między ciernie, oznacza tych, którzy usłyszeli Słowo, ale idąc drogą wśród trosk, bogactw i rozkoszy życia ulegają przyduszeniu i nie dochodzą do dojrzałości. To, co tam pisze, ten ciężar różnego rodzaju, chęć bogacenia się. Kiedy za bardzo zatroskani stajemy się, kiedy wiem, że to nie jest łatwo czasami, ale troski przychodzą i powiem, że i do mnie też. Ale wiem to i to jest prawda, co tu pisze, że człowiek, który pozwala te troski zatrzymywać na sobie, one go przytuszają. Nie potrafi się człowiek rozradować, nie potrafi człowiek iść tak naprawdę jak chce z Bogiem. I tutaj właśnie pisze, że troski, zmartwienia powodują przyduszenie tej naszej dojrzałości, tego wzrostu. Dalej czytamy, bogactw, umiłowanie, aby chęć zdobywania, zamiast bardziej troszczyć się o sprawy pańskie, by jemu się podobać. Rozkosz życia. Dzisiaj pociąga świat. Ofera, oferuje świat. Tak jak już powiedziałem kiedyś, że grzech się reklamuje jako coś w postaci tak jak ten człowiek, który zmarł. I oto śniło mu się, że zmarł. I oto przychodzi, przychodzi dwóch aniołów i wsiadają do windy. I wiozą go na górę i pokazują mu niebo. A tam śpiewają, mówią, tu nie chcą. No to jedziemy na dół. Tam pisze piekło, otwierają się drzwi, a tu tak dookoła stół, zabawy, na stole różne smakołyki, też tam butelki były. On mówi, tu chcę iść. Dobrze, po czym siada do windy i wyjeżdża na górę i w tym śnie i budzi się. Ale po jakimś czasie dalej się toczy ta historia, to nie mówię dosłownie, ale sens, chodzi o treść. On umiera i wchodzi przez te drzwi, ale ci aniołowie prowadzą go dalej, do drugich drzwi. Otwiera, a tu jezioro płonące ogniem, a tam ludzie. I on mówi do tych aniołów, ten człowiek, jak to? Przecież tu było tyle ludzi fajnych, tu była taka huczna zabawa. A oni mówią, to był jego wybór. I mówią, tak, bo to był dział promocji i reklamy. Grzech i szatan nie pokazuje siebie takim, jakim jest, bo nikt by nie poszedł za nim. I to jest to, że dzisiaj podobnie diabeł przychodzi, pokazując tą w cudzysłowie rozkoszę tego świata. Moi drodzy, w różny sposób uderza również Boży Kościół.
Dlatego tutaj mówię, troski, umiłowanie tego świata powodują, że nie rozwijamy się. Grzech. Ale tutaj z listu do Hebrajczyków mówimy, złożywszy to, biegnijmy, patrząc, kierując swój wzrok na Jezusa, jako tego, który jest sprawcą i dokończycielem naszej wiary. Popatrzmy na Szymona Piotra. Kiedy pojawił się na morzu, w czternastym rozdziale, jak ktoś wie, Mateusza jest to opisane, i kiedy Pan go wołał, tam jest opisana historia, jak płynęli, te fale były, i mówi, że żeby się nie bali, tam z brzegu woła i poznali, że to jest Pan. I Szymon Piotr rzucił się do morza. Rzucił, przyodział te szaty, bo był nagi, i rzucił się do morza i, i nagle fale, a on szedł po tym, po tej wodzie. On szedł po tej wodzie, ale co tam czytamy? W czternastym rozdziale, że dopóki patrzył na Jezusa, te fale, które wokół niego się burzyły, to morze nie pokrywały go, nie przykrywały go, dlatego że jego koncentracja była na wszechmogącym Bogu.
Już powiedział.
I on właśnie przeżywał, i to można przeżyć do naszego życia. Też przechodzimy burze życiowe. I ten fragment z Ewangelii, który tutaj cytuję, pokazuje, że dopóki on patrzył na Jezusa, chodził jako zwycięzca po tej morzu. Ale zaczął patrzeć na boki, na te fale, na te burze, te ciemne chmury, jakie bywają, i zaczął tracić grunt pod nogami. Bo zaczął schodzić, z jego oczu schodzić widok Jezusa Pana naszego. I koncentracja zaczęła być na problemach. I co się działo? Te fale tego morza zaczęły go pochłaniać, zatapiać. Wiecie, zaczęły, i to jest to, że dopóki patrzą na Pana Jezusa, ten bój, który właśnie wiary toczymy i zwyciężamy go wtedy, kiedy patrzymy na naszego Mistrza. Ale kiedy zdarza się, że zaczynamy patrzeć i zaczynamy widzieć, koncentrować się na tych problemach, to one zaczynają do nas wchodzić, powiększać, zatapiać. I stało się, że zaczął tonąć. Znamy tę historię, ale pokrótce ją mówię. I co tam powiedział do Pana?
Ratuj.
Panie, ratuj mnie.
Zawołać.
Zawołać. Panie, ratuj mnie. I Pan mu nie odmówił. Wiecie, to jest piękne. Oczywiście po tym mówi o małowierny, dlaczego zwątpiłeś? Ale ja widzę w tym słowie Panu Jezu, Pana Jezusa raczej nie nagane w formie dlaczego? Tylko taki, taki wypowiedzenie słowa miłości. Dlaczego zwątpiłeś we mnie?
Dlaczego zwątpiłeś? I Pan Jezus daje mu dłoń i wyratuje go. I on został ocalony. Często jest tak, że musimy przyznać, że nie zawsze, kiedy koncentrujemy wzrok na Jezusie i wydaje nam się, że przegrywamy tę walkę, bitwę. Wołajmy do Boga. Kiedy nawet wchodzimy w grzech, kiedy upadniemy, wołajmy: Panie, wybacz, Panie, ratuj. Bóg nie, nie odchodzi i nie zostawia człowieka, jakoby nic się nie stało, ale odpowiada. Przychodzi tak jak Piotrowi. Ale to jest, co jest ochroną na to, moi drodzy, żeby chodzić po tym morzu, chodzić po tej gruncie, jest to nasze serce, koncentrować się na naszym Panu. Na tym, kim On jest, na tym, co On dla nas zrobił i na tym, jak wielka, głęboka, wysoka, szeroka jest Jego miłość do nas, że poszedł, umiłowawszy nas ponad życie własne na krzyż Golgoty. Kiedy to sobie będziemy uświadamiać, to będziemy chcieli, to będzie automatycznie nas kierowało wzrok na Niego. Amen.
Alleluja.